Jest środa, pierwszego lipca, Michał Białkowski, witam i zapraszam na pełne wydanie serwisu informacyjnego Średzkiej Telewizji Internetowej. Rozpoczęły się wakacje. O tym, gdzie wyjeżdżają średzianie, Patrycja Wojtyra.
Wraz z kończącym się rokiem szkolnym rozpoczął się okres wakacyjnych wypraw i wypoczynku. Średzianie mają różne pomysły na spędzenie wakacji. Część z nich zamierza zostać w domu, inna wyjechać.
Egipt, Turcja, Tunezja. I przede wszystkim wybierają wypoczynek taki bierny. Czyli nie chcą, powiedzmy, bardziej, nie chcą takiego wypoczynku czynnego, bardziej bierny, po prostu w czasy.
W najbliższy poniedziałek wyjeżdżamy do Kołobrzegu i będziemy spacerować, będziemy wdychać jod i będziemy się bawić.
Zamierza Pani spędzić wakacje?
<laughs> Nigdzie.
Już jestem praktycznie po wakacjach. Już byłam nad morzem z dzieckiem, także już koniec wakacji.
Spora część średzian korzysta również z ofert biur podróży.
W związku z, z wyższym kursem euro zdecydowanie ludzie czekają na oferty last minute, kiedy te oferty są e, najbardziej korzystne cenowo. E, Czy ceny przeszkadzają? No, no pewnie zawsze, zawsze trochę tak, ale porównując wyjazdy, taki tygodniowy wyjazd, przypuśćmy, do Turcji z tygodniowym wyjazdem nad polskie morze, zdecydowanie wygrywa Turcja.
Można byłoby pomyśleć, że w dobie światowego kryzysu średzianie spędzą te wakacje w domach. Jednak większość z nich wybiera się na wczasy, czy to w Polsce, czy za granicą. Patrycja Wojtyra, T V Środa.
W dwadzieścia pięć minut ze Środy do Poznania? To, co do niedawna było niemożliwe, teraz stało się rzeczywistością. Zakończył się pierwszy etap przebudowy drogi krajowej numer jedenaście. Przemysław Kwiatkowski.
Po trwającym ponad trzy lata remoncie ósmego czerwca oddany został do użytku przebudowany odcinek drogi krajowej numer jedenaście pomiędzy Kórnikiem a Poznaniem. Od kwietnia dwa tysiące szóstego roku wybudowano pięć węzłów drogowych z siedmioma wiaduktami. Powstały również nowe kładki dla pieszych i przejścia dla zwierząt. Ponad czternastokilometrowy odcinek krajowej jedenastki zyskał kategorię drogi ekspresowej.
Standard dróg w naszym kraju jest niewątpliwie coraz wyższy. Jednak wraz z nim rośnie ilość takich niespodzianek dla naszych kierowców. Przemysław Kwiatkowski, T V Środa.
Po raz pierwszy w naszym mieście odbył się festiwal chóralny. Amala Musica, bo o nim teraz mowa, odbył się w połowie czerwca. Iwona Skowrońska.
Pierwszy Międzynarodowy Festiwal Chórów Młodzieżowych Amala Musica odbył się w Środzie Wielkopolskiej. Wzięło w nim udział kilkanaście chórów. Wieczorem odbył się koncert chóru Poznańskiego Uniwersytetu Medycznego. Patronat medialny nad imprezą objęła Średzka Telewizja Internetowa. Iwona Skowrońska, T V Środa.
W wyborach do Parlamentu Europejskiego, które odbyły się siódmego czerwca, znaczące zwycięstwo odniosła Platforma Obywatelska. W naszym powiecie uzyskała bowiem ponad czterdzieści dwa procent wszystkich głosów. Na drugim miejscu uplasował się PiS z wynikiem niespełna osiemnastu procent. Trzecia lokata przypadła S L D U P, a czwarta Polskiemu Stronnictwu Ludowemu. Frekwencja w powiecie średzkim wyniosła dwadzieścia cztery i jedna dziesiąta procent, tym samym była niższa od krajowej o cztery dziesiąte procent. Z naszego okręgu do Parlamentu Europejskiego weszli Filip Kaczmarek, Marek Siwiec, Sidonia Jędrzejewska, Konrad Szymański oraz Andrzej Grzyb. Przemysław Kwiatkowski, T V Środa.
W Środzie brakuje ścieżek rowerowych, dlatego średzcy rowerzyści wyszli z inicjatywą budowy dróg rowerowych wokół zalewu na Moskawie. Pod petycją w tej sprawie podpisało się ponad pięćset osób. Iwona Skowrońska.
Tu może powstać ścieżka rowerowa.
Być może już wkrótce wokół Średzkiego Jeziora zostaną wybudowane ścieżki rowerowe. Taki pomysł pojawił się podczas pikniku rowerowego. Teraz ruszyła akcja zbierania podpisów pod petycją w tej sprawie.
Myślę, że ta akcja, która w tej chwili jest propagowana tutaj przez mieszkańców, spowoduje, że będzie jakiś odzew ze strony władz samorządowych.
Wydaje się, że ścieżki faktycznie są potrzebne.
Nasze ulice nie nadają się. Wiadomo, jak zniszczone są przez samochody, tym bardziej rowerem. Niebezpiecznie.
Często jeżdżę rowerem z rodzicami, trzeba bardzo uważać.
Mi się ten pomysł bardzo podoba, bo ponieważ w Środzie nareszcie będzie bezpieczniej.
W akcję mogą włączyć się wszyscy mieszkańcy Środy i okolic. Listy podpisów pod petycją znaleźć można w sklepach Słoneczko przy ulicy Sportowej i Paderewskiego, w sklepie rowerowym przy ulicy Wawrzyniaka oraz w sklepach Urwis przy Starym Rynku, Wiosny Ludów i Dąbrowskiego. Iwona Skowrońska, T V Środa.
Dzieci wraz z rodzicami już od samego sobotniego ranka przygotowywały się do corocznej żakinady. Mieszkańcy Środy z zachwytem oglądali przebrane dzieci maszerujące ulicami miasta. Patrycja Wojtyra, T V Środa.
Do poważnego wypadku drogowego doszło na drodze pomiędzy Środą Wielkopolską a Neklą w miejscowości Dębicz. Zdarzenie miało miejsce w środę pierwszego lipca kilkanaście minut po godzinie piątej rano. W wypadku brały udział dwa pojazdy, Audi A cztery i ciężarowy Mercedes trzysta dziesięć. Kierowcy obu aut z obrażeniami ciała zostali przewiezieni do szpitala. Droga była zablokowana przez ponad dwie godziny. Przyczyny zdarzenia wyjaśnia Komenda Powiatowa Policji w Środzie Wielkopolskiej. Przemysław Kwiatkowski, T V Środa.
To już wszystkie informacje, jakie przygotowaliśmy dla Państwa w tym wydaniu serwisu informacyjnego. Zapraszamy na kolejny serwis informacyjny już piątego sierpnia. Michał Białkowski, do zobaczenia!
Technologia w służbie internetu. Zaistniej w sieci już dziś. Atrakcyjne ceny, profesjonalna obsługa. Agencja interaktywna Art Design Greka.